Zaczynam od tego smasza. Wnętrze jest naprawdę przytulne i klimatyczne. Beton przeplatany drewnianymi akcentami na ścianach. Bellanuna Pizza i Burger. No to sprawdzamy! Mamy tutaj mięsko. Fantastycznie to wygląda, naprawdę. Ono ma taką skorupkę na sobie, właśnie z tej takiej karmelizacji. Struktura mięsa jest fantastyczna. Mięso jest naprawdę ultra kruche, takie rozpadające się, luźne. Nie jest to zbity taki gnieciuch, słuchajcie. Bułki w burgerach pieką sami. To są bułki maślane. Na górze mamy sezam biały i sezam czarny. Bułka wspaniale pachnie. Wjeżdżam w to. Naprawdę wygląda zacnie zewnętrznie i jestem ciekaw, jak smakuje. Mm. Wow, mięso jest świetnie przygotowane i teraz jego smak. Ha, smak tego mięsa jest tak fenomenalny, że po prostu przy jedzeniu tego wybuchają wam kubki smakowe. Generalnie rzecz biorąc, każda burgerownia jest nauczona tego, że soli i pieprzy mięso w momencie, kiedy to mięso się smaży. Czyli na górę pyk, sól i pieprz. Ja mam potężne podejrzenie, graniczące z pewnością, że oni to mięso na przekór wszystkim zasadom mówienia tego, że kiedy posolisz mięso wcześniej niż w momencie grillowania, ono stwardnieje i w ogóle będzie fatalne. Oni właśnie w taki sposób chyba to robią, słuchajcie, ze względu na to, że to mięso jest przepełnione smakiem. Doprawienie tego mięsa jest po prostu na poziomie fantastycznym.